Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli SKIRO i w dzisiejszym filmie zrobię sobie taki mały challenge, a mianowicie muszę pokonać jakiegoś gracza świetlikami, czyli tak naprawdę ogniem. Ponieważ jak się rzuci słoik ze świetlikami, to wszystko naokoło zaczyna płonąć. I tak w ogóle, jeżeli byście chcieli kupić taki pakiet startowy, albo w ogóle jakiegoś innego skina ze sklepu, to pamiętajcie, aby wpisać kod SKIRO, no i jak coś kupujecie z tym kodem, to ja dostaję z tego trochę pieniędzy. I zanim przejdziemy do filmu, zostawcie subskrypcję wraz z dzwonkiem, łapkę w górę, no i lećmy z gierkami. No i słuchajcie, oczywiście pierwsza gierka i jest dzień w Fortnite, a z tego co wiem, świetliki pojawiają się tylko i wyłącznie w nocy, więc no muszę chwilę poczekać albo zacząć za chwilę kolejną gierę. Dobra, mam pompę, ziomek też. No dobra, wygrałem ten pojedynek. Czy ja kogoś tutaj na tyrolce słyszałem? Chyba tak. O, biegnie tutaj, w sumie płynie nawet. Daj, wbijaj do środka. Ja nie mogę tak wychylać, ponieważ mam mało tego hapsa. Siema, byczku, 9 w głowę. Dobra, zginął. Dobra, kolejna skrzynka. Może tutaj będzie jakaś MK jeszcze. No jest PM, no nie najgorzej. I kogoś słyszę, albo to jest rekin, albo to jest gracz. Albo to jest rekin i gracz, bo gracz się właśnie tutaj buduje. No chłop co z pompą mi tutaj wbija od razu. Dobra, muszę się trochę uleczyć. Co? Rekin tu przyszedł. Przypłynął po prostu. Na szczęście ten ziomek dostał hita jednego. On tutaj jest. Dobra, mam go. Kolejny tu przyszedł? A, jeszcze rekin jest. No byku, nie przebijaj się. Co ja w ogóle zrobiłem? Jestem w moim daszku. Naprawdę? Dobra, zginął. I jeszcze jeden tu przyszedł? Co jest? Okej, ja się uleczyłem. On chyba też zdążył zrobić to samo. Gdzie on się chowa? Jest pode mną? Dobra, jest nade mną. Ja nie mam trochę maców, żeby go tam podjechać. O, o. Dostał trochę ode mnie. Mamy kolejnego fraga. Ale ta muzyka jest straszna od tego rekina. Czy to może przestać grać? Dobra, tam jest ziomek ogólnie, więc spróbuję go zaraz podjechać. Tylko mam trochę mało HP, może jakiś tutaj headshot z tego sztucera. No wychyl, wychyl, dawaj, dawaj, nie bój się. Dostał sporo, aha. No i po macach. No dobra, w tej gierce jest noc, więc teraz lecę na sad i spróbuję zgarnąć świetliki. Mam nadzieję, że one tam będą, ponieważ czasami są, czasami ich nie ma. Dobra, on tam wylądował przede mną, więc spróbuję zgarnąć tą skrzynkę i pompa, nice. Świetliki, nice, zbieram je. On wbił do willi, więc ja postaram się jeszcze zebrać trochę więcej tych świetlików. O, ziomek jest przede mną. O nie, i ma pompę, więc tak, rzucę mu ogień.
Chłop się pali. O, zrobiłem fraga świetlikami. Co jest? Okej. Dobra, udało się, nie chcę się palić, naprawdę. Ej, nie wiedziałem, że to będzie takie proste. Wczoraj nagrywałem ten odcinek, tak jakby pierwszą próbę i totalnie się nie udawało, a teraz? Od razu. Jeszcze ten do mnie niech podbiegnie. Dawaj, byczku, biegnij. Dostał heada. Dobra, ja się uleczyłem. On chyba mnie podjeżdża. Dobra, zbiłem mu kewa. A, nie potrafię strzelać, no tak, jest rano. Zapomniałbym. Więc teraz rzucam. Czy on uciekł teraz? Na 100% uciekł. A, jest przede mną teraz, okej. A ktoś jeszcze strzela? Tam z pleców. A, nie mam matsów w ogóle. No co ja miałem zrobić? Bez matsów. Ogólnie słoik ze świetlikami to jest spoko rzecz, ale ten itemek jest naprawdę trudny do znalezienia, ponieważ trzeba czekać na noc i to nie jest tak, że to się wszędzie respi, tylko naprawdę to jest trudno znaleźć. Bo na przykład teraz miałem farta, że to było na sadzie, a miałem też sporo gierek, że w nocy tego nie było na sadzie. Możliwe, że to tak działa dlatego, że dopiero to jest nowy itemek i to jeszcze nie pojawi się tak wszędzie i dopiero po kilku dniach tego będzie wysyp, ale no teraz jest naprawdę ciężko. Ale na szczęście powoli robi się noc, więc znowu zasuwam na farmę i zgarniam świetliki, o ile tam będą. Czekaj, czekaj, ja powiedziałem na farmę, chciałem powiedzieć na sad. No właśnie. Słońce już powoli zachodzi, więc powinny się te świetliki za chwilę pojawić, tylko tu był jakiś ziomek i ja nie chcę teraz zginąć w jakiś głupi sposób, jak zawsze. No teraz już jest totalnie ciemno. O, tu jest chłop. Czekaj, co? Co mi rzucił? Aha, świetliki. To nieźle. No nie, ja się palę. Nice. Dobra, teraz ja zbieram moje świetliki. Zamiast poduszek na przykład. Ej, dobra, przeszukałem całą miejscówkę i nigdzie nie było świetlików, oprócz tego jednego słoika. Może tutaj coś będzie, tutaj też nie widzę. Wydaje mi się, że one są z daleka trudne do zobaczenia, bo tylko tak delikatnie się świecą na pomarańczowo. A może tutaj? Nie, tutaj też nie. No halo, to gdzie można je znaleźć? Za chwilę noc minie i to będzie chyba na tyle ze zbierania, ponieważ nigdzie ich nie widzę. Tutaj też ich nie ma. No i robi się dzień, więc to chyba koniec. Ja zbieram tą skrzynkę i lecę walczyć z kimś, okej. Fajne itemy w randomowej skrzynce. Ale kozak, zobaczcie, jak to wygląda. Latają sobie tam w środku. W ogóle teraz ogarnąłem, że fajnie by było znaleźć jakiegoś build fighta i po prostu spalić całą tą wieżyczkę ze struktur. O, w ogóle ziomek sobie leci helką koło mnie. Siema, byku. Czy on będzie mnie tak serio gonił cały czas? O nie, widzicie tą ekipę? Jak ja teraz biorę dropa? Jak to są te boty? I on leci cały czas za mną, no co jest z chłopem? No to co, tak będziemy sobie czekali? Atakować się próbuje. Nie ma takiej opcji. Znowu próbował. No co za chłop? O, tu w ogóle gracz przybiegł, okej. Dostał hita. O, i odleciał teraz. Dobra, póki ktoś tam do mnie strzela i nikogo tutaj nie ma, to ja zbieram tego dropa. Cyk. Dostałem jeszcze hita, jak siadałem do helki.
Dobra, lekko go tutaj obiję, żeby się przestraszył. Może jeszcze raz. O, zrobiłem fraga. Ktoś tu leci w ogóle do mnie. O, kolapsik poszedł, naprawdę. Dobra, zdążyłem to rzucić? Nie zdążyłem tego rzucić, nie udało się. Skoro powoli robi się dzień w tym meczu i tak świetlików nie znajdę, to wyląduję sobie na Salty, bo czemu nie? Standardowo na moim budynku, ale znając życie nie będę tutaj sam. No właśnie, ziomek chce wylądować. Spadaj stąd. O, chyba pierwszy strzeliłem mu hita. No dawaj, dawaj. O, frag zrobiony. A w skrzynce mam sztucera, okej. Nie dostał, dosłownie przy nim to było. Coś mi się wydaje, że on nie wychyli, ale jest tam w środku. Jeszcze mam plecy z tego, co słyszę. O, o, o! Znowu nie trafiłem. Dobra, powoli się przebija. Znowu nie. Dostał teraz. W końcu. Dobra, ja go podjeżdżam z tym pistoletem, nie ma co. Ma mało hapsa, tak mi się wydaje. Albo i nie. Albo uciekł. Okej, siema. Dostał! Dobra. No tego to się nie spodziewałem, że taki strzał siądzie. No i jeszcze dostaję hity stamtąd. Możesz się strzelać, proszę. Tylko słabe jest to, że ja nadal nie mam pompy. Jak ja mam grać na blisko? A nie, ktoś jest w tym budynku. No to nieźle. Myślałem, że wszyscy poszli na klepę, na niebieski domek. Nie dostał! Nie, ja już powinienem teraz zginąć. Jeszcze mnie kolapsuje, gość. No, wszyscy pokonani, okej. Ale fart, co tu się w ogóle stało? O, ktoś tam strzelał ze snajperki. Chyba tam. Biegnie sobie i celuje teraz do mnie. Ej, gdzie on się podział? Uciekł stąd? Może do krzaka wszedł? No scope. Ej, dobra, coś mi tu nie pasuje. On się musi tutaj chować. No ewidentnie zniknął, w krzaku też go nie ma. Może mu rzucę bandaże? Nie, nie skusi się. Nie, no nie ma go tutaj na 100%. Czysto. To gdzie on uciekł? Dobra, jestem na agencji. Może tutaj uda się jeszcze zgarnąć mityczne itemy. Fajnie by było w sumie. No było tutaj sporo ziomków, na razie to nikogo nie słychać. Zobaczę, czy ktoś otworzył skarbiec. Tak. Dobra, na spokojnie. Coś mi się wydaje, że on może być na prawo. Nie, nie ma tu nikogo. O, słyszę gościa, jest za mną.
A chciałem tylko zobaczyć, czy Helka jest na górze. Dostał znowu. To może jakiś no-scope? Nie, <laughs> nie uda się tym razem. A gdzieś się tam chowa. O, widziałem go. Tam jest. O, ktoś tutaj leci. Jest teraz pode mną. A, trudne te no-scope'y. On tu z pompą jest gdzieś. A, tutaj, w tym miejscu. Czemu nie mogę budować? Leży. Nice. O, miał czak-czaka. Co? A ten chyba odleciał. Tak, na padzie i poleciał gdzieś tam. Przed chwilą go tutaj widziałem, jak wbiegał na górę. No i gdzie jesteś? Halo? Zniknął. A tutaj jest. Dobra, leży. Co jest nie tak? Chłop, co trzyma tą pompę cały czas, ja sobie na luzie beczkę pije. No nie, przebija się teraz. Jeszcze 4 sekundy. 3. No jeszcze chwila. Dobra, udało się. Dostał trochę, ja też dostałem w sumie. No, co jest? To niezły kolaps. Dobra, ja sobie na luzie piję beczkę. Jest tu jeszcze jeden chłop, ponieważ oni się pokonali. Dobra, nice. Witam. Ale bo teraz mało. Dostał znowu. No ma takiego loła, że to jakaś masakra. Fajne drzewo, tylko szkoda, że ja tu nic nie widzę. No naprawdę. O nie, on się przebija. A ja sobie beczkę piłem. A, bił do środka, no spoko. I w ogóle dopiero teraz ogarnąłem, że była noc, więc mogłem poszukać świetlików.